Cześć! Czy staging musi się podobać, powinien się podobać właścicielowi mieszkania? Czy właściciel mieszkania ma największy wpływ tutaj na aranżację, na wygląd, na wizerunek, na to, jak tą nieruchomość przygotowujemy? Wbrew pozorom nie. W ogóle staging nie musi się podobać właścicielowi mieszkania. To brzmi bardzo dziwnie, wiem, rozumiem, ale zastanówmy się. Home staging to przygotowanie do sprzedaży, do wynajęcia, to adresowanie stylizacji, kierowanie jej do tych osób, które mają to mieszkanie kupić albo wynająć. Czyli to, co w tym mieszkaniu zrobimy, to jak je przygotujemy, ma się przede wszystkim podobać tym osobom, tym ludziom, którzy przyjdą oglądać, kupić albo wynająć. To rzeczywiście brzmi tak trochę nietypowo i mamy tutaj często takie właśnie niezrozumienie. No bo jak to? Właściciel mieszkania, czyli osoba, która płaci za przygotowanie, za te wszystkie naprawy, zmiany, aranżacje, zakupy i jej nie musi się to podobać. Dlatego warto to tłumaczyć. Warto to tłumaczyć klientom już na samym początku współpracy. Warto powiedzieć, słuchaj, ta aranżacja, to przygotowanie, ta stylizacja, to co tutaj zrobimy w tym mieszkaniu, jakie dobierzemy meble, jakie dobierzemy dodatki, jakie dobierzemy kolory, to się musi podobać grupie docelowej. Grupa docelowa tutaj jakby zdecyduje o tym, wybierze tą nieruchomość na podstawie tego, co my tutaj stworzymy, jak to przygotujemy. To jest taka rozmowa, tak jak powiedziałam, warto ją na początku przeprowadzić ze swoim klientem, z właścicielem mieszkania. Właśnie to warto wyjaśnić. Naszym celem jest tutaj transakcja. Naszym celem jest właśnie sprzedaż albo podpisanie dobrej, odpowiedniej umowy najmu, korzystnej dla właściciela. To jest nasz cel, czyli nie zadowolenie właściciela mieszkania, klienta w kontekście tego, co się tutaj w mieszkaniu zadzieje, czy to będą żółte poduszki, czy niebieskie, czy to będzie szałwiowa ściana, czy po prostu beżowa. Nie to jest naszym celem, tak? Nie takie zadowolenie tego właściciela, tylko żeby na tą aranżację, żeby odpowiednio zareagowała ta grupa docelowa. I tak jak powiedziałam, warto to tłumaczyć. Naszym celem jest transakcja. Ja, tak, homestagerka, rozmawiam w ten sposób właśnie z właścicielami. Moim celem jest transakcja, to, żeby ktoś, kto tutaj przyjdzie, żeby on się poczuł dobrze, żeby jemu się spodobało, żeby jego to przyciągnęło, żeby go zainteresowało, żeby chciał obejrzeć to mieszkanie, żeby wszedł tutaj do środka i powiedział, o tak, tutaj się dobrze czuję, chcę to mieszkanie kupić, chcę je wynająć. To jest odpowiednie miejsce dla mojej rodziny. Teraz chcę tak mieć, teraz chcę tak żyć. Styl życia, mówimy stylizacja taka adresowana, mówimy o tym, pokazujemy styl życia, do którego nabywca aspiruje. Tak teraz chcę mieć w moim nowym mieszkaniu. Warto na samym początku powiedzieć też właścicielowi, W jaki sposób pracuje się z homestagerką? Bo rzeczywiście nasi klienci, osoby, które wcześniej nie robiły stagingu, nie pracowały ze stagerami, mylą to często z pracą projektanta wnętrz. No i teraz wiadomo, siadam z projektantem wnętrz i mówię, co lubię, <laughs> jak lubię, jakie kolory lubię, jakie podobają mi się meble, a jaki fotel ostatnio widziałam w sklepie i taki bym chciała. To jest praca z projektantem wnętrz. Projektant dostosowuje się do Twoich, właścicielu, gustów, oczekiwań, preferencji, tego jak chcesz mieć. Ale praca z homestagerem jest zupełnie inna. Naszym jakby tutaj takim docelowym odbiorcą jest właśnie ktoś, kto dopiero kupi to mieszkanie albo wynajmie. My tej osoby nie znamy, ale określamy szeroko gusty tych osób na podstawie trendów, na podstawie tego, co się teraz wynajmuje, na podstawie tego, co się ludziom podoba. Określamy właśnie jakby preferencje tej osoby, która dopiero tutaj przyjdzie. Czyli warto powiedzieć swojemu klientowi, właścicielowi na samym początku, ja to robię często w formie takiego pytania, czy pracował już Pan, Pani ze stagerką? Czy pracowali już Państwo z homestagerem? Bo jest to zupełnie inna praca niż z projektantem wnętrz. I wtedy na początku właśnie wyjaśniam, że to, jaki efekt tutaj osiągniemy, cała ta metamorfoza, <laughs> ona będzie kierowana do grupy docelowej, czyli kulturalnie mówiąc, tak, nie musi się Państwu wcale podobać. Brzmi trochę <laughs> ostro, wiem, rozumiem, ale w gruncie rzeczy o to chodzi w stagingu. My pracujemy z nieruchomością i tak jak powiedziałam, przygotowujemy ją pod kątem kogoś, kto dopiero tutaj przyjdzie. A osoba, która się stąd jakby wyprowadza, czyli właściciel, który chce sprzedać, albo oczywiście inwestor, który przygotowuje mieszkanie do wynajmu, tutaj gust tej osoby, to jak ona by urządziła to mieszkanie i tak jak ona by chciała, żeby to tutaj wyglądało, jest po prostu mniej ważny. Czyli warto na samym początku wyjaśnić, jak pracuje się z homestagerem. Że jest to zupełnie inna praca niż praca z projektantem wnętrz, że naszym celem jest właśnie ta transakcja i zadowolenie tej osoby, która tutaj przyjdzie. Jak ta osoba, która tutaj przyjdzie oglądać to mieszkanie, będzie zadowolona i podpisze akt notarialny albo umowę najmu, to Ty, właścicielu, będziesz wtedy też zadowolony, bo zostanie osiągnięty Twój cel. No dobrze, oczywiście w przypadku najmu nie jest aż tak prosto. Sprzedaż jest prostsza w tym sensie, że ktoś, kto się pozbywa nieruchomości, to w gruncie rzeczy często i tak już nie ma ani jakiejś energii, ani siły, żeby się tym zajmować, jakie tu będą kolory, albo jaka tu będzie dekoracja, albo co będzie na ścianie. Chce sprzedać, chce się tego pozbyć. Oczywiście w przypadku najmu jest troszeczkę inaczej. Tutaj właściciel jakby mimo wszystko będzie bardziej zainteresowany tym, żeby mieć jakiś, prawda, no tutaj głos, żeby jakoś decydować wspólnie, prawda, jak to zostanie urządzone, no bo ta nieruchomość nadal pozostaje w jego rękach, prawda, w rękach inwestora, który tylko ją czasowo, przez jakiś czas, dłuższy, krótszy, to zależy, Wynajmuje, czyli udostępnia po prostu za pieniądze innym osobom. Więc oczywiście przynajmniej przy wynajmie będziemy tutaj z właścicielem bardziej jakby dyskutować, a w jakim stylu, a może tak, a może tak, bo będzie jakby zainteresowany, żeby mieć też wpływ na ostateczny kształt tej aranżacji, prawda? Ale pomimo tego, że tutaj z właścicielem ustalamy i zakres, i budżet to w ogóle ustalamy z właścicielem, ale jak chodzi mi właśnie o to, czy ma się podobać ta aranżacja, to przynajmniej przy wynajmie oczywiście to dyskutujemy z właścicielem, ale nie zapominajmy, i to trzeba mówić naszym klientom, nie zapominajmy, że tak jakby to, co tutaj zrobimy, w gruncie rzeczy sprawdzi nas najemca. Ten najemca, on zdecyduje, czy to jest dla niego interesująca aranżacja, czy chce tu mieszkać, czy chce to mieszkanie wynająć. A przecież taki jest właśnie cel homestagingu, udana transakcja sprzedaży albo najmu. Jeśli chcesz więcej dowiedzieć się na temat tego, jak pracuje się w homestagingu, posłuchaj kolejnego filmu na moim kanale. Dowiedz się, jakie możesz podjąć pierwsze kroki, aby rozpocząć swoją działalność w tej branży. Zapraszam Cię do następnego filmu.